Hejka widzowie, tu Pia, standardowo jesteśmy w Simsach, a będziemy grali sobie Simką Sofii. Ma wszystko oprócz miłości i takiego szaleństwa, imprezowania, więc dzisiaj stworzymy sobie klub wolnych dusz. Klub, w którym Simowie będą mogli robić dosłownie wszystko. W tym klubie będą się działy rzeczy nie dla dzieci, więc jeśli jesteś dzieckiem, to nie oglądaj tego dalej. Mieszkanko Sofii jest bardzo fajne, ale przy okazji jest małe i nie jest najlepszym miejscem na klub, więc ja myślę, że możemy sobie po prostu kupić jakąś inną posiadłość. Co wy na to, żeby zrobić to w jakimś super apartamentowcu? I to jest moje ulubione mieszkanie w miasteczku. Zaraz je przerobimy na nasz genialny klub. Ja już widzę, że tutaj będzie idealne miejsce na basen. Maksymalnie jak się da do ściany. Okna usuwam, bo ja chcę takie okna właśnie prześwitujące, żeby wiecie, żeby każdy się widział. I dobra, tutaj wiecie, jest taka część luzacka, gdzie można spędzać czas nad basenem. To teraz czas na takie prywatne pokoje, gdzie simowie będą mogli robić barabara. Super są te drzwi z tej kolekcji. Zobaczcie, one są takie czerwone wrota, a one są genialne. Ej, lampiony czerwone jako lampy. Idealnie będą pasowały do takiego pokoju. No i oczywiście czerwony dywan. Największe łóżko z możliwych. Ej, znalazłam kamerę, <laughs> nie? I tak sobie pomyślałam, że dam tu kamerę, ale to będzie za grube. No i w sumie niby po co, dobra, głupia jestem. O, właśnie, tego szukałam. Szampan, słuchajcie, koszyk VIP-ów. Tu jest szampan z lodem już schłodzony, no kurczę. I przy okazji te lampki dające jeszcze bardziej romantyczny nastrój. Jeżeli jakiś sim wlezie do tego pokoju, no to już jest skończony, będzie musiał robić barabara. Czas na ogródek, bo tą największą salę to ja sobie na koniec zostawię. I tutaj sobie damy sztuczną trawę. No i tutaj będą sobie chodzili wszyscy kulturalni ludzie na papieroska. Ale mam nadzieję, że wy nie palicie. Kochani, jeszcze odkryłam tutaj saunę. Zupełnie o tej saunie zapomniałam i też możemy dać saunę, bo tam wiecie, simowie się rozbierają i w ogóle. Tu ma być dyskoteka, tu ma być impreza. Ja jestem ostatnią osobą, która zna się na imprezach, ale postaram się zrobić co w mojej mocy, żeby było tutaj fajnie. Także raz, dwa, trzy. Właśnie skończyłam. I tak wygląda sala główna, w której będzie się tańczyć. Ja nigdy wcześniej tego nie próbowałam. Zrobiłam ten klub publiczny, że każdy sim będzie mógł tutaj wbić. Dodałam jeszcze cechę parceli, że jest to romantyczna aura na linii mocy oraz imprezowy raj. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Wracamy do Sofii. No więc Sofii założyła już swój klub, ale jeszcze nikogo w nim nie mamy, bo w sumie to ona nikogo nie zna, dlatego że do tej pory nie miała czasu na życie i znajomych, więc teraz wybierzemy się do tego klubu i mam nadzieję, że poznamy tam kogoś ciekawego, kto będzie chciał do niego dołączyć. Powiedziałam Sofii, żeby zrobiła sobie nowy make-up specjalnie na tą okazję, no bo wiecie, trzeba na samym początku zabłysnąć. Widzę, że w ogóle jacyś ludzie już wchodzą do środka i w międzyczasie jak ona się maluje, To ja Wam pokażę, jak wygląda to w środku. O Jezu, widzę już znajomych simów. Jest Brytanii i jest Knot, więc spróbujemy ich zwerbować do nas. Tu jest taki cienki korytarz, gdzie są te dwie sypialnie. Jedna, uwaga, i tu jest druga. Tu z kolei jest łazienka. Tu mamy nasz ogródek, który już Wam pokazywałam. I jak pójdziemy sobie dalej, to tutaj mamy wannę oraz basen. Nowy makijaż Sofii wygląda właśnie tak i postanowiłam, że jako pierwszego może zwerbujemy Knota, bo on jest całkiem spoko. Dobra, zgodził się, Knot jest w naszym klubie i tutaj, kochani, żeby stworzyć taki klub i zagrać sobie właśnie taką rozgrywkę bądź podobną, musicie mieć dodatek Spotkajmy się, ale nie przejmujcie się, jeżeli nie macie rozszerzenia Spotkajmy się, to możecie sobie kupić to rozszerzenie na Instant Gaming, bo są fajne promki i ja właśnie tam kupiłam dla Was to rozszerzenie i uwaga, macie szansę wygrać. Wystarczy, że polubicie ten film i zostawicie jakikolwiek komentarz, a ja po prostu spośród komentarzy wybiorę jedną osobę, której rozdam to rozszerzenie i wyniki będą ogłoszone pod moim następnym filmem, czyli w środę na 100 Dzieci Challenge. Brytania zrobiła prawdziwą furorę w naszym klubie, bo każdy się jej przygląda i każdy stoi tutaj i próbuje się z nią zaprzyjaźnić, a nam się w końcu udało po wielu próbach. I teraz zaproszę ją do naszego klubu. Kolejna osoba w naszym klubie, Mortimer Ćwirk. Dodamy sobie też Boba Pancakesa. Kochani, Eliza Pancakes, musimy się z nią zaprzyjaźnić i ją dodać do naszego klubu. Spotkanie klubu wyzwolonych rozpoczęło się. Ej, słuchajcie, mam opcję wejdź nago razem. Ja myślę, że po to jest ten klub wyzwolonych, żeby robić takie odjazdowe akcje, więc teraz każę wszystkim wejść nago razem. Dodatkowo jest tutaj romantyczna atmosfera. Ej, serio, jakiś paparazzi robi zdjęcia im. Dobra, ty się miałaś przebrać nago. Czemu ty wchodzisz mimo wszystko w butach i w stroju? Ej, nie no, elegancko. Nie wiem dlaczego tylko ta trójka jak na razie baluje. Gdzie jest reszta? Uuu, zanurkował. Kochani, po drineczu od razu jest lepiej. Wszyscy weszli na golasa do jacuzzi i teraz sobie siedzą. O, długo to nie trwało. Znowu przyszła Brytanii i wszyscy wychodzą. Ja nie wiem, czy nie będę musiała jej wyrzucić z tego klubu, bo ona zdecydowanie onieśmiela tą męską część naszej ekipy i w dodatku nie chce się rozebrać i nie chce wskoczyć z wszystkimi. I widzicie, i wszyscy uciekają. Ja nie wiem, o co chodzi z tą typiarą. Dobra, kochani, ja stwierdzam, że to nie ma najmniejszego sensu, bo cokolwiek robimy wspólnie z naszym klubem wyzwolonych, to zaraz wszyscy podchodzą wokół Brytanii, robią jej zdjęcie, więc ja pomyślałam, że albo ją wyrzucimy, albo kupimy ten klub na własność i tak jakby zrobimy swoją taką prywatną imprezę. Myślę, że to będzie najlepsze. Rozpoczynamy spotkanie naszego klubu po raz drugi i mam nadzieję, że teraz bardziej skutecznie. Mortimer od razu zabiera się za picie, nie? Także propsy dla niego, dobrze robi.
Pozostali sobie tańczą. O nie, kochani, Eliza flirtuje sobie z Knotem, a Bob obok tańczy, jak na razie to nic nie zauważył. Knot jest po prostu zachwycony Elizą. Jeżeli nie potraficie tańczyć, to Mortimer da wam darmowe lekcje. Wystarczy, że zrobicie tak rękę, tak o, i będziecie się gibać do rytmu muzyki. Uuu, kochani, mamy pierwszą interakcję, gdzie się ktoś z kimś dotyka. I coś się tutaj dzieje. Uuu, Bob się całuje ze swoją żoną. Dobra, jest gites. Tam z tyłu też się coś stało. Ktoś jest z jakiegoś powodu zły. Oni się chyba pokłócili o coś właśnie. Eliza się na nich patrzy, więc Eliza się na nich patrzy i się cieszy. Dobra, jest tutaj jakaś relacja, Bob całuje cały czas. Nagle Knot zaczyna płakać. Tak, Knot był zakochany w Elizie, chyba się w niej podkochiwał, więc totalnie to rozumiem. Bob sobie teraz gdzieś poszedł za sałatę, a Knot cały czas się denerwuje. Oha, a dlaczego niby on ją policzkuje? Ty, ej, to jest dosyć dziwne. Tu się wszystko może
Simba Keeve.
Totalnie tego nie rozumiem. Dlaczego oni ją zaczęli policzkować? Oni nie mają żadnych relacji ze sobą. Wow, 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 wow! Co się teraz tutaj stało? Dlaczego Bob Pancakes policzkuje Brytanii i ma, że oni mają jakieś serce złamane? Dobra, i nie wiem, czy to nie jest dlatego, że tutaj dałam, że oni mogą się bić ze sobą jako pożądane, bo chciałam takie naprawdę duże dymy zrobić w tym klubie, ale to jest dosyć dziwne, że oni co chwilę się nawalają po tej twarzy. Oj, kochani, Knot i Brytanii. Uuu! Nie mówcie, że oni to robią! Oni chyba to robią, tak, to jest chyba barabara w saunie. Knot i Brytanii nagle poszli sami do sauny i od razu zaczęli robić barabara. Totalnie się tego nie spodziewałam, ale to tak jest, że jak zrobicie taki klub z całowaniem się, z możliwością barabara, to prędzej czy później jakieś takie rzeczy grube będą się działy. Przyszedł tutaj jakiś wampir! Co on tutaj robi? Czemu się skrada? Ej, dobra, nie wiem, może on chce do naszego klubu dołączyć, bo my możemy sobie kupić potem członkostwo. Większa pojemność 250. Dobra, to kupmy tą większą pojemność i zaprośmy typa, skoro się tutaj wbił na nielegalu. Ej, czekajcie, słyszę znowu dźwięk barabara i znowu w saunie. Kto tym razem tutaj jest? Jak obstawiacie? Kto tym razem ze sobą to robi? Kochani, macie minutę, żeby obstawić. Nie wiem, nie mam pojęcia, kto to jest. Czekajcie, widzę jakąś czarną głowę. Mam nadzieję, że już obstawiliście. Co tam jest? Czy to jest Mortimer? Ale z kim on by tam był? Wiecie co? Mija 5 lat. Czemu oni nie wychodzą z tej sauny? Ej, to jest Mortimer? O nie! <laughs> To jest Mortimer i Knot!
O nie, oboje zakochani chyba w Elizie i stwierdzili, że to wykorzystają, tylko jest takie, dlaczego oni siedzą tam tyle godzin? Zastygli w tym pocałunku w ogóle, ty, obczajcie to! Sofia jest w prywatnym pokoju razem z Brytanii. Nie wiem, co ona tu robi, ona chyba tańczy. Wykonaj serenadę. Ona wykonuje tą serenadę, a ta Brytania w ogóle ma taką minę. Okej, co ty robisz, dziewczyno? Uuu, odłączyli się od siebie! Odłączyli się, słuchajcie, Mortimer przywitał nowego członka naszej grupy. Ona znowu serenadę dla Brytanii wykonuje, to jest jakieś na maksa dziwne. W ogóle pochwalam postawę chłopaków. Baba ich nie chciała, a więc spiknęli się ze sobą. Ej, kochani, coś się tutaj dzieje, nie wiem, o co chodzi. O nie, on będzie chyba pił krew z naszego Mortimera. Tak, przebrał się w swoją mroczną postać. Zarąbista mroczna postać swoją drogą, super sweterek. Nie, oni się biją! Dlaczego on się przebrał? To on się przebrał w mroczną postać, żeby się bić? Ej, ten koleś, ty, jaki opętaniec! Co on tutaj odwala? Jak w jakimś horrorze o demonach. Wleźli razem na golasa do sauny i ona bez przerwy śpiewa serenady tej Brytanii. Już mam tego dość, ty. Dosłownie co chwilę śpiewa tą serenadę. Ej, kochani, Eliza idzie do łóżka, ale ona idzie do łóżka i ona chyba płacze w tym łóżku. Nie wiem, z jakiego powodu ona płacze. Tu jest jakieś serce złamane. Znowu ja nie wiem, czemu jest jakieś serce złamane. Nic się tutaj takiego nie wydarzyło. O matko, ty masz tak nienaturalnie szyję przechyloną w tą stronę. To jest dosyć nienaturalna pozycja. Koleś zwymiotował nam na podłogę. O co chodzi? Ja zauważyłam, że troszeczkę jest brudno u nas w domu, że porobili nam psikusów i tak dalej, więc po prostu zatrudnimy sobie lokaja, bo stać nas na to. Ej, Mortimer od razu poszedł przywitać się z Elizą. Pierwsze co zrobił, to od razu poszedł do Elizy i jestem ciekawa, o co mu chodzi, nie? Co on chce z tą Elizą tutaj zrobić? Czekajcie. Coś tutaj się będzie działo. On jest smutny. Jest jakiś nieszczęśliwy. Ej, krzyczy chyba. Zaczyna się o coś mocno awanturować. Mi się wydaje, że on się w niej zakochał, co jest dziwne, bo tak naprawdę moim zdaniem Sophie jest tutaj najpiękniejsza, a Eliza miała aż 3 adoratorów plus swojego męża. I wszyscy zamawiają sobie drinka, nie? W ogóle weszli od razu, chcą chlać. To lubię, widać, że się wyrabiają. Kochani, nie uwierzycie, Sophie zaczyna robić barabara z knotem, a obok, w pokoju obok siedzi sobie smutny Mortimer, pije sobie sam drinka, taki smutny smutas, serce złamane. Mi się wydaje, że on żałuje tego wczorajszego barabara w saunie razem z knotem i po prostu teraz ma totalną deprechę. A nasz lokaj do niego poszedł. Nie, nie może ty będziesz go całował pod jemiołą. Okej, ale grubo, tego się nie spodziewałam. Zostaw naszego lokaja. Nie, wciągajmy go do naszego klubu. Znowu będzie się bił teraz, słuchajcie, tym razem z knotem się bije, nie? Pozdrawiam. Trochę mi się nie podoba to, że On tak nagle bez powodu zaczyna się bić. A może mu się podoba Sophie? I teraz on się z nim bije, bo widział przez ścianę, wiecie jak to wampir, że Sophie się z Knotem tutaj związała. Ale dostał wampir w pyrę! Dostał na pyrkę wampir i tak jest, o to nam chodziło. Ej, czekajcie, on idzie do Sophie, co on tutaj chce? Rozmawiać z nią chce. Co on jej mówi? On mówi, zrobiłem to dla ciebie, nie? Albo coś w tym stylu. Ej, nie mów, że... Gdzie wyjdziecie? Nie mówcie, że... Bara, bara poszli! What the, co się tutaj dzieje? On przegrał tą bitkę, nie rób tego! Co ona tutaj? Wykona serenadę. Boże, ta z tą serenadą do każdego, nie? O, a tutaj słuchajcie, Knot flirtuje z Elizą. Jakie nam się romanse porobiły, to ja nawet nie wiem. Jestem ciekawa, czy do czegoś dojdzie, bo ogólnie z klubu wyszedł Mortimer i słuchajcie, zostaliśmy teraz tylko w czwórkę, że my, ten wampir i Eliza z Knotem. I może przez to, że nie ma nikogo, kto by pilnował Elizę, czyli jej męża, a nie jakiegoś tam innego sima, to Eliza się da ponieść uczuciu. Nie mam pojęcia, będziemy obserwować. Ta znowu śpiewa tą serenadę, po prostu ja mam tego już dosyć, ty. Ale tutaj Elizę z jakimiś O dobra, to jest animacja Barabara, ja to znam na pamięć. Eliza jest jednak wyzwoloną simką, która gdy nie ma swojego męża w pobliżu, skorzysta z okazji i zrobi barabara z innym simem. Knot w końcu osiągnął to, co chciał, czyli zdobył w jakimś tam sensie Elizę. Dobra, ten klub jest naprawdę bardzo wyzwolony. Dobra, kochani, wydałam większość punktów i kupiłam to, co planowałam kupić. Czyli to, że mamy bardzo, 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 bardzo flirciarską atmosferę w klubie. Ja właśnie zakończyłam spotkanie klubu, więc zrobimy to, mam nadzieję, że jutro i będziemy mieli wtedy ósemkę pełną. I jestem ciekawa, co się będzie działo, słuchajcie, teraz. Pojawili się już bywalcy naszego klubu, czyli Knot, z tego co widzę. Jest jeszcze Brytanii, Eliza, Mortimer i Bob, czyli w sumie wszyscy są. Jest super. Standardowo zaczynają od picia. Jest naprawdę miło, bo każdy sobie siedzi i chilluje. O, czekajcie, Eliza się całuje z Mortimerem. Ej, codziennie się coś zmienia, nie? Ja już nie nadążam za tymi simami. Wczoraj miałaś innego kochanka, ale w sumie o to nam chodziło. Ej, wszyscy nagle patrzą na Boba. Ej, dosłownie <laughs> wszyscy patrzą na Boba Pancakesa, bo on właśnie flirtuje. Okej, teraz właśnie się całują. To jest niesamowite. I teraz wszyscy patrzą na Sophie. Nie, nie robią barabara. Aha, dobra, robią barabara, czyli Brytanii teraz z Knotem. Chyba każde możliwe połączenie już tutaj było. Ej, kochani, Eliza jest chyba w ciąży, widzieliście to? Jestem ciekawa z kim. A ja tylko chciałam powiedzieć, że oni się całują przy Bobie, nie? I to już drugi raz. I co na to Bob?
Bob w ogóle tam... Nic mu to nie sprawia problemu, nie? Że oni to robią. To jest dosyć dziwne. Ja nie wiem, może oni już się rozstali, jakoś pogodzili z tym rozstaniem. No kochani, mam z tego niezłą bekę, bo tutaj, jak sami widzicie, dzieją się romanse na tyle frontów, że ja nawet nie nadążam wam wszystkiego pokazywać. I w sumie, jak tak zostawiłam tych simów na kilka godzin, to co chwilę ktoś z kimś robił bara-bara, co chwilę się ktoś z kimś całował. Noc właśnie się kończy i mam wnioski takie, że oni są już na tyle ze sobą oswojeni, obeznani i wyzwoleni przede wszystkim, że jeżeli jakiś sim robi z kimś bara-bara, a potem za chwilę z jakimś innym simem przy tym, z którym robił wcześniej, to właściwie nic się takiego nie dzieje, bo każdy już wie, że tak tutaj jest po prostu i nikt się totalnie tym nie przejmuje. Udało nam się zrobić totalnie wyzwolony klub, gdzie każdy ze sobą sypia, całuje się i jesteśmy w takim jednym wielkim związku. Nie sądziłam, że ten eksperyment dojdzie aż do takiego stopnia, ale bardzo się cieszę. Przypominam, że mam dla Was do rozdania jedno rozszerzenie Spotkajmy się i żeby wziąć udział w tym rozdaniu, to potrzebuję, żebyście zostawili komentarz pod tym filmem i przede wszystkim łapkę w górę, a ja wybiorę jedną osobę, która dostanie to rozdanie. Ogłoszenie wyników będzie na moim Instastory oraz pod najnowszym filmem po tym filmie. Tak więc wbijajcie na mojego Instagrama, subujcie mnie, żeby być na bieżąco, a ja Was oczywiście zapraszam na Instant Gaming, gdzie są fajne promki na rozszerzenie do Simsów i może akurat coś Wam się spodoba i sobie uzupełnicie Waszą kolekcję. Hejka!